Mechaników. I mamy takie wieści, że jakoś tak niespecjalnie młodzi wiedzą, że można zostać wśród tego całego wachlarza możliwości, że można zostać monterem instalacji gazowej. Z czego to się bierze?
Z czego to się bierze? A i wydaje mi się, że z nieświadomości tego, jak wiele na tym rynku potrzebujemy ludzi do pracy. My jako lider branży w Polsce posiadamy bardzo wiele warsztatów, które zgłaszają nam regularnie potrzebę doszkolenia ludzi.
Jaka, jaka jest relacja między zarobkami instalatora paliw alternatywnych a mechanika obsługującego, po prostu robiącego e, przeglądy, naprawiającego samochody osobowe?
Podobnie. Podobnie w zależności od umiejętności. Z mechaniką jest tak, że no, robi się pewne rzeczy też automatycznie, natomiast tutaj potrafi być taki tydzień, że każdy dzień to inny przypadek, inna marka samochodu.
Już dawno instalacje gazowe, które stanowiły pewnego rodzaju, jak to młodzi nazywają, obciach, ten temat nie istnieje. Jak dobrze widzimy, chociażby tu w warsztacie, montaże odbywają się do nowoczesnych aut, bardzo różnego spektrum, zarówno najtańsze auta, ale też średniej i wyższej klasy auta.
Gaz. Wszystko działa płynnie, automatycznie. Nie ma się czego bać.
Jak rozwija się branża z punktu widzenia firmy stag? Tak, słyszymy o tym, że gaz się kończy co roku, to chyba nie jest prawda, bo tych samochodów wydaje się, że na rynku przybywa.
Dokładnie tak jak teraz powiedziałeś, z każdym rokiem mówi się o tym, że branża gazowa umiera. Nie możemy się zawężać tylko i wyłącznie do napędów gazowych. Paliwa alternatywne w tej chwili są tak nośnym i popularnym tematem, że my jako firma nadążamy za tendencją, która jest w tej chwili w motoryzacji. Napędy alternatywne to nie tylko L P G, C N G, L N G, ale też między innymi wodór. W tej chwili to są najpopularniejsze kierunki, w których paliwa alternatywne będą się rozwijały.
Wygląda na to, że to jest taki zawód, który gwarantuje zatrudnienie.
Gwarantuję, no. Rynek mamy potężny. dwa i pół miliona samochodów jeździ w Polsce na gazie. Jak najbardziej. Miejsca są i myślę, że będą. No to jest nasza młoda kadra, tak? Mamy tutaj uczni. Liczymy na to, że te grono się będzie powiększać. Także szukamy szkół, żeby zainteresować. Branża też jest bardzo ciekawa. No wystarczą chęci. Jak są chęci, no to cała reszta sama się układa w całość i, no i możemy wtedy działać, walczyć.